Święta to taki magiczny czas w roku, gdzie wszystkie grzeczne dzieci dostają prezenty, a te pozostałe dostają wpierdol. I w tej wspaniałej okazji życzę Wam zdrowia, szczęścia, hajsu i ruchania. Życzę Wam również, byście te święta przeżyli szczęśliwie, bo nie wiadomo, co może się stać. Życzę Wam, byście nie dostali jakiegoś syfu. Życzę Wam, byście nie dostali wszy, eboli, choroby HIV, nie dostali autyzmu czy jakiejś padaczki. Życzę Wam, byście nie wpadli pod samochód, by żaden kundel was nie zagryzł na śmierć. By nic się wam nie spadło, by nic wam nie spadło, żadna cegła i w ogóle. Życzę, by samolot wam się nie wpierdolił do mieszkania, by nikt was nie zgwałcił, nie zrobił jakiejś rewolucji na wasze życie. No i przede wszystkim życzę wam, żebyście dalej oglądali takiego spóźniającego się debila, który nawet nie potrafi się mówić, który jak już produkuje materiał, to robi takie chujowe kurewstwo, że to jest po prostu. A tak poważnie, to życzę wam zdrowia, szczęścia, miłości, spełniających się marzeń na nowy rok, by spędzić ten czas z rodziną, dostać jakieś dobre prezenty, żeby ten rok był znacznie lepszy niż poprzedni. I w ogóle alleluja, czcimy naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Chociaż, czekaj. Co to jest? A co to jest? Oh shit.
Here we go again.